To jest totalny game changer. Albik to coś, bez czego w tym momencie nie wyobrażam sobie wyjazdów i innego tego typu aktywności. Moje dzieciaki w wolnej chwili po prostu biorą pióro i książkę ze sobą i znikają. No ale o co w tym wszystkim chodzi? Na czym polega fenomen Albika? To przede wszystkim pióro, które opowie Twojemu dziecku o zagadnieniach z różnych dziedzin. Tak jak tu widzicie, nasz młodszy syn korzysta z książki, która opisuje codzienne czynności, ale często zdarza mu się również sięgać po książeczkę z piosenkami. Natomiast starszy wybrał sobie książkę o dinozaurach i o kosmosie. I powiem Wam szczerze, że Wy jako rodzice możecie również sporo się nauczyć z tych książeczek. Jeśli chcecie kupić swojemu dziecku rozwijającą zabawkę, to zainwestujcie w Albika. Taki zestaw startowy to nie jest tania impreza, bo waha się w okolicach dwustu pięćdziesięciu złotych. W środku dostajecie pióro oraz dedykowaną książeczkę. Natomiast koszt zakupu kolejnych książeczek będzie oscylował mniej więcej w kwocie, którą wydalibyście na inną zabawkę. I powiem Wam tak, długo nosiłam się z zakupem tego cuda i naprawdę żałuję, że poznałam je tak późno, bo